Piwonia lekarska, po łacinie peonia, jest królową polskich ogrodów w czerwcu. Wywodzi się z Chin i Japonii, skąd została sprowadzona do Europy. W Polsce jest powszechnie uprawiana w ogrodach jako roślina ozdobna. Kwiaty piwonii lekarskiej zawierają wiele istotnych związków aktywnych, z których najważniejsze to glikozydy antocyjanowe, głównie peonina i cyjanina, karotenoidy, flawonoidy, garbniki. Posiada też wiele minerałów, z których najważniejsze to magnez, potas, sód, chrom, żelazo, miedź. Kwiaty piwonii nie posiadają oficjalnie potwierdzonego medycznie działania leczniczego, jednak w medycynie tradycyjnej, naturalnej były stosowane od wieków. W medycynie chińskiej uznawana jest za naturalny środek tonizujący i oczyszczający krew. Ma działanie uspokajające i odprężające. W lecznictwie wykorzystywane są kwiaty, nasiona i korzeń. W tym filmie skupimy się głównie na kwiatach, które działają między innymi moczopędnie, rozkurczowo przeciwalergicznie, uspokajająco, odtruwająco i poprawiająco krążenie krwi. Jeżeli nawet by płatki kwiatów nie poprawiły zdrowia, to są fajnym surowcem kulinarnym. W Azji płatki piwonii są popularnym składnikiem deserów, ciast, napojów. Dodaje się je także do niektórych potraw regionalnych. Płatki stosuje się w kosmetyce stosowane zewnętrznie, chociażby przez przemywanie naparem lub odwarem skóry poprawia jej wygląd. W sprzedaży znaleźć można kosmetyki na bazie piwonii do cery normalnej, dojrzałej i problematycznej. Naturalny krem z zawartością piwonii chroni komórki przed fotostarzeniem. Dodatkowymi zaletami preparatu są ujędrnianie i wygładzanie skóry, a także poprawa jakości włókien kolagenowych. W drogeriach dostępne są również żele do mycia i balsamy na bazie wyciągu właśnie z piwonii. Głównie wspomaga gojenie się popękanej skóry i pomaga niwelować rozstępy. Do przyrządzania potraw i naparów i kosmetyków używa się świeżych płatków, ale popularne są także suszone jako składnik herbatek. Do czego jeszcze w ziołolecznictwie wykorzystywane są kwiaty piwonii? Ma działanie moczopędne, poprawia krążenie i przepływ krwi, wzmacnia naczynia krwionośne, działa pomocniczo w leczeniu choroby wieńcowej i kamicy nerkowej, łagodzi także niestrawność.
Piwonia łagodzi także bóle reumatyczne, migrenowe i nerwobóle. Korzeń zaś stosowany jest w leczeniu padaczki, reumatyzmu oraz hemoroidów. Korzenie piwonii są również stosowane z pozytywnym skutkiem zewnętrznie w celu łagodzenia atopowego zapalenia skóry oraz wyprysków. Piwonia lekarska mimo swoich właściwości prozdrowotnych oraz jadalności w zbyt dużych dawkach może powodować zatrucia.